Dobry Państwu, spotykamy się na kolejnym spotkaniu. Pozdrawiam wszystkie dziewczyny i wszystkich uczestników spotkań tych radosnej twórczości. Na poprzednim zajęciach żeśmy się zajmowali quillingiem, dzisiaj będzie dalszy ciąg. Poprzednio robiliśmy kartkę z kwiatami, a dzisiaj zrobimy sowę. Taką, jaka tutaj jest pokazana. Żeby to zrobić, oczywiście potrzebne nam są paseczki, igła do quillingu, wykałaczka, klej i nożyczki. Na początek narysowałam tutaj ślad tułowia sowy. Żeby go zrobić, trzeba skleić dwa paseczki z jednej strony i następnie robimy taki otok, który sobie oczywiście dopasowujemy do narysowanego kształtu i oczywiście sklejamy wszystkie elementy. I potem naklejamy na tą kartkę albo na kartkę czystą bez narysowanego. Żeby nie przedłużać, ja to zrobiłam w ten sposób. Nakleiłam otok i wypełniłam go piórami. Żeby te pióra zrobić, są potrzebne z połowy karteczki takie koła. Nawijamy je na wykałaczkę albo igłę. Ja to zrobię na igle. Puszczamy troszeczkę, żeby było bardziej luźne i robimy takie kółko, z którego potem robimy wrzecionko. W taki sposób zginamy i powstaje nam takie wrzecionko, które potem systematycznie naklejamy. Ja mam przygotowane tutaj brakujące i teraz na oczach wszystkich, tylko odwrócę kartkę do góry nogami, wypełnię, pomagając sobie wykałaczkami. Następnie zajmiemy się skrzydłami, ale po kolei. Najpierw uzupełnimy skrzydełka, piórka, przepraszam bardzo, a potem będziemy, tak musimy je wklejać, żeby nie było dziur, tak jak na przykład zrobiła się nam tutaj. To robimy mniejsze wrzecionko, ściskamy i oczywiście Wklejamy. O, i czasami musimy sobie pomóc wykałaczką, żeby nam się to tutaj wcisnęło. No, o. I mamy w ten sposób wykończony tułów. Dlatego przygotowałam to, bo wykończenie tego tułowu jest czasochłonne. Tu mamy zrobione jedno skrzydło. Skrzydło robimy z naklejonych razem z jednej strony paseczków. Ja mam tutaj 8. I wymierzyłam sobie odległość od tego momentu do tego i jakie chcemy skrzydło mieć odległości. I potem do tego paseczka na oddzielnej kartce doklejam następne paseczki. Oj, za dużo kleju, to muszę troszeczkę ją zdjąć. Robiąc takie, o, może wezmę tą kartkę, to łatwiej Państwo zobaczą. Robiąc tak na okrągło, żeby powstały takie, o, żeby coś takiego powstało, jak tutaj widać, takie coś, żeby powstało. I wszystkie paseczki w jednym miejscu sklejam i powstanie nam wtedy takie skrzydło. Oczywiście to skrzydło wtedy tutaj naklejamy do naszej sowy. Posmaruję i dokleję. Tam, gdzie za dużo kleju, to będę ten klej potem wykałaczką starała się wyjąć, tylko czystą wykałaczką, żeby nam to nie przeszkadzało. Odwrócimy w ten sposób i naklejam. Oczywiście to trzeba chwileczkę przytrzymać, żeby się przykleiło. Następnym elementem, który będziemy robić, jest oko. Oko robimy z czarnego paseczka. Tutaj już nawinęłam czarną źrenicę i do tego trzeba już ręcznie naklejać następne elementy, żeby nam oko wyszło tak jak tutaj u tej naszej ładnej sowy. Więc bierzemy końcóweczkę, doklejamy i starannie, oj, do góry nogami dokleiłam, I starannie, to jest najbardziej mozolna tutaj w tym wypadku praca, bo trzeba nawijać, czasami to ucieka, ale tak nawijać następny pasek, który też dokleimy i potem następny i następny, tak żeby nam wyszło duże sowie oko. Ja już nie będę tutaj naklejała, bo nie chciałabym, żeby to nasze zajęcie było tak długie jak poprzednie i dlatego zrobiłam takie sowie oczy. Nakleimy je tutaj, ale żeby nie było czegoś takiego, że nam to oko się przewraca, to musimy z takich samych wrzecionek podkleić dwa takie malutkie elementy, które potem przysłonią oczy. Także teraz przykleimy te elemenciki z jednej strony, z drugiej strony. O. I mamy tutaj oczy, które tak przykleimy. Jedno i drugie oko. Posmarujemy i przyklejamy jedno oko i drugie. I teraz musimy zrobić uszy. Uszy robimy z kółeczka. Oczywiście nawinięte takie większe kółeczko i zaginamy najpierw wrzecionko, potem jedną stronę w dół, a drugą do przodu. I nam powstaje taki zawijas. Możemy sobie jeszcze ten zawijas tutaj ładniej uformować mocniej z jednej strony i z drugiej. I wtedy pod to oko doklejamy jedno ucho i doklejamy drugie ucho. Też tu jeszcze zawiniemy. Jak widzicie Państwo, przygotowałam niektóre elementy, żeby to nam szybciej poszło. Teraz musimy oczywiście Posmarować i wklejamy jedno już ucho i następnie wklejamy drugie ucho. O, i sowa ma już swoje uszo. Został nam teraz dziób. Dziób tak samo robimy z kółka nawiniętego na igle spiralka. Tak jak zawsze, kółeczko zamknięte, z tym, że bardzo ścisłe i oczywiście też robimy tak jak wrzecionko, zginamy z jednej strony, żeby nam wyszedł taki kształt dziobu. Także jak widzicie Państwo, elementy tej sowy praktycznie biorąc są z kółka. I naklejamy. I mamy dziób. To samo robimy z łapkami. Tak samo z kółka naklejonego, z wrzecionka. Z jednej strony w ten sposób zgięty, żeby było proste. I mamy dwie łapki. I teraz, żeby nam ta sowa na czymś siedziała, to musimy, mamy tu jedną łapkę, no prościutko, żeby to było, i drugą łapkę. I teraz musimy zrobić gałązkę. Gałązkę robimy z całego paseczka. Zginamy go na pół. I teraz robimy gałązkę, zginając na przykład jeszcze na pół. Taka harmonijka. O, taka harmonijka. Tu końcówkę sklejamy i sklejamy sobie tutaj te końce. O. I mamy taką gałązkę. Z jednej strony może być i zaraz możemy dorobić drugą, żeby była gałązka. Coś za dużo mi się kleju dzisiaj bierze, no ale trudno. O. Mamy jedną gałązkę i teraz zrobię szybko taką większą, dłuższą.
Bo jeszcze mamy do omówienia jedną kartkę, która jest też wykonana z tych samych elementów, czyli spiralki, takie jak kółko z kuleczek i ósemki, czyli paseczka skręconego w dwie różne strony. A tutaj nam się niech to przyklei i mamy już sowę siedzącą na gałęzi. Teraz jeszcze chciałam Państwu pokazać jedną kartkę, którą Państwo mogą sobie sami wykonać, bo jest naprawdę bardzo prosta. Jest, jak Państwo widzą, kartka z kwiatami. A kwiaty są wykonane z bardzo prostych elementów. I jak tutaj widać, oczywiście gałązka, kawałek paska. Kwiatki są to nakręcone takie małe kuleczki na igle albo na wykałaczce. Liście są oczywiście zrobione ze sprężynki sklejonej i wygiętej jak wrzecionko, tylko nam tu mamy mniejsze. Ta trawa jest tak samo zrobiona, jak żeśmy robili gałązkę przy naszej sowie. Jak tu ją wkleimy, to jest już ciekawsza nasza karteczka. I oczywiście esy skręcone, czyli po prostu bierzemy wykałaczkę lub igłę, skręcamy jeden końcówkę w jedną stronę, drugą końcówkę w drugą stronę i powstaje nam, o, takie ucho nam powstało, ale możemy je sobie uformować jak tutaj chcemy. Ja już nie będę przyklejać tego, ale już nam tutaj wychodzi kartka. Jeszcze dobrze jest, żeby było takie jedno kółeczko, albo nawet tam się tak, no, o, tutaj damy tego esa, to zegniemy w ten sposób, żeby nam to bardziej pasowało. Tu możemy dodać, przykleić i mamy takiego Taką karteczkę wykonaną bardzo prosto. Tutaj po prostu jest tego więcej. A na zakończenie chciałam pokazać Państwu jeszcze jedną rzecz, też sowę, zrobioną w ten sam sposób jak te kartki, z tym, że z falistej tektury. I tu trzeba tylko pamiętać, żeby ten środek był dokładnie sklejony, żeby one nam, te elementy, nie uciekły. Jest to nasze ostatnie spotkanie przed wakacjami, więc życzę wszystkim Państwu zdrowych, wesołych, przyjemnych wakacji, dużego wypoczynku. Moim dziewczynom życzę wszystkiego dobrego oraz wspaniałej weny twórczej, bo czeka nas w listopadzie wystawa. Do zobaczenia we wrześniu. Mam nadzieję, że zobaczymy się już w naszej siedzibie. Do widzenia.